Człowiek ma naturalną skłonność do interpretowania tekstów przez pryzmat własnego doświadczenia życiowego, co może prowadzić do błędnych wniosków. Często kierujemy się tym, co dla nas wygodne. Wybieramy takie rozumienie, które nie wymaga od nas większych zmian czy poświęceń. Ta tendencja do upraszczania może skutkować tworzeniem powierzchownych teologii, które wydają się atrakcyjne, ale w rzeczywistości są dalekie od prawdy objawionej. Przykładem są wspólnoty, które na podstawie kilku wybranych wersetów Pisma Świętego budują uproszczoną drogę do zbawienia, ograniczając je do samej wiary rozumianej jako silne przekonanie o czymś. Tymczasem zbawienie wymaga czegoś więcej, prawdziwego nawrócenia, które owocuje konkretnymi zmianami w życiu i działaniu. Sama wiara bez uczynków, bez owoców nawrócenia jest martwa, jak przypomina list świętego Jakuba. W czasie czytania Biblii niewątpliwie działa Duch Święty, który prowadzi nas do zrozumienia prawdy. Jednak nie można zapomnieć, że również szatan posługuje się Pismem Świętym, by kusić i wprowadzać w błąd. Przykładem jest kuszenie Jezusa na pustyni, gdzie szatan cytował fragmenty Biblii, próbując skłonić Syna Bożego do niewłaściwych działań. Jeśli nawet wcielony Bóg musiał stawić czoła pokusom opartym na świętym tekście, czy my, jako ludzie grzeszni i omylni, możemy być pewni, że jesteśmy od nich całkowicie wolni podczas lektury Pisma? Dlatego indywidualne czytanie Biblii powinno być zawsze połączone z pokornym poszukiwaniem prawdy w Kościele, który jest filarem i podporą prawdy. To wspólnota wiary i tradycja Kościoła pomagają uniknąć błędów interpretacyjnych i prowadzą do pełniejszego zrozumienia objawienia Bożego. Czytając Pismo Święte potrzebujemy zarówno prowadzenia Ducha Świętego, jak i mądrości wynikającej z doświadczenia Kościoła, aby nasze rozważania były owocne i prowadziły do prawdziwego nawrócenia oraz życia zgodnego z wolą Bożą.